Hejka, z tej strony Jessa, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu na moim kanale. Ostatnio tutaj we Frankfurcie były takie upały, że każdy taki bardziej gorący dzień spędzałyśmy z moją mamą na opalaniu i na pływaniu, bo jednak w dużym mieście takie wysokie temperatury są dość uciążliwe, a było po trzydzieści sześć trzydzieści siedem stopni, więc człowiekowi przy takich temperaturach nie chce się nic robić. Byłyśmy cały czas tylko przy basenie, miałyśmy taki mocny chill mode, ale teraz wracam już do nagrywania, zabieram Was dzisiaj ze sobą, będzie to taki daily vlog. Na początku pokażę Wam mały haul z Shein, bo wiem, że lubicie, jak pokazuję Wam te rzeczy, także zapraszam Was do oglądania. Jestem bardzo podekscytowana, dlatego że dzisiaj jest piątek, a jutro w sobotę mam urodziny. Tak naprawdę to nie wiem dlaczego aż tak bardzo się cieszę, bo będę tylko o rok starsza, ale myślę, że będzie fajnie. Vlog z urodzin pewnie też się jeszcze pojawi, no ale dzisiaj zapraszam Was do oglądania tego vloga i mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten czas. Zaczynamy od tych najbardziej wakacyjnych rzeczy i są to stroje kąpielowe. Ja chyba po raz pierwszy właśnie zamawiałam takie jednoczęściowe stroje i oni na Shein mają niesamowity i bardzo duży wybór. I to są rzeczy, na które czekałam najbardziej, ale niestety mam mały problem, dlatego że wzięłam rozmiar M i tutaj na dole wszystko jest dobre i pasuje, ale przez to, że ja mam miseczkę D, to tutaj w tych małych miseczkach nie mieści się po prostu mój biust, dlatego nie pokażę Wam, jak te stroje wyglądają na mnie, no bo tutaj <laughs> wszystko mi wypływa. Także jeśli macie podobną figurę do mojej, ale na przykład miseczkę C, mniejszy biust, to wtedy spokojnie możecie brać rozmiar M, bo te stroje są naprawdę piękne i bardzo żałuję. Tutaj na przykład ten różowy ma takie złote detale na ramionczkach i też można go sobie fajnie przewiązać w talii. Jeśli chodzi o dół, to majtki są zakryte, bo ten czarny na przykład, tak jak możecie zobaczyć, jest już <laughs> bardzo, bardzo wycięty i z tego, co ja widziałam już w internecie, to w Polsce jest to zawsze taka dyskusja, czy można na plaży ubierać takie stroje, czy nie. Ja na wakacjach w Grecji, w Hiszpanii i tak dalej na pewno bym się na taki strój zdecydowała, nie mam z tym żadnego problemu, bo wygląda po prostu fajnie. I do niego też jest dołączony taki tutaj sznureczek z, ze złotym łańcuszkiem, który można sobie przewiązać i tak samo jak w różowym, niestety miseczka jest za mała. Jedyny strój, który jako tako pasuje, to jest właśnie tutaj ten niebieski, bo on nie ma takich typowych miseczek. Jest na jedno ramię z taką falbanką i też znowu <laughs> można sobie go ładnie przewiązać w talii. Tutaj na dole też ma takie falbanki i jest właśnie gdzieś pomiędzy tym różowym a czarnym, jeśli chodzi o wycięcie, i naprawdę robi fajną figurę i ładnie wygląda, więc może go jeszcze na szybko spakuję do walizki. Następnie mam tutaj trzy bluzki i pierwsza to jest taka krótka różowa bluzeczka, ona przypomina mi bandanę. Z przodu można ją sobie przewiązać i ona jest fajna, dlatego że ma takie długie, bardzo, bardzo szerokie rękawy, które dają właśnie tej bluzce cały efekt. Dalej mam dość kontrowersyjną bluzkę, jeśli można to tak <laughs> w ogóle nazwać. Jest to taka siateczka z małymi cyrkoniami i ja widziałam na przykład na TikToku i tak dalej, że dziewczyny taką bluzkę ubierają pod marynarkę, która jest zapięta, więc w ogóle tutaj nie widać okolicy biustu, tylko ona tutaj, jak macie zapiętą marynarkę, to tak troszeczkę wystaje i też na rękawach, że widać tylko kawałek tej siateczki i tych właśnie cyrkonii i to wyglądało naprawdę super, więc też spróbuję jakoś z nią pokombinować. I na koniec mam jeszcze taki czarny gorset, który tutaj na biuście ma taką fajną kokardkę. Tutaj też takie cyrkonie, trochę błyskotek, tak się zastanawiałam, czy właśnie tych, co tak zwisają, nie obciąć, żeby zostały <laughs> tylko te, więc zobaczę. On jest dość krótki, więc na pewno do jakiejś um, spódniczki lub do spodni z wysokim stanem. Musiałam też oczywiście zamówić sukienki i tą pierwszą tutaj możecie kojarzyć już z Zary. To jest taka bardzo dziewczęca, romantyczna, zielona sukienka. Ona przypomina mi calineczkę i przez to, że ma takie fajne marszczenia, to z przodu wszystko super kryje, a z tyłu podkreśla. Tylko znowu mam taki problem, że jest to zły rozmiar, bo zamówiłam M-kę, myślałam, że będzie bardzo obcisła, a jednak jest dość luźna, więc nie wiem, czy będę ją przerabiała, czy komuś oddam, a sobie zamienię na mniejszą, ale naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. A kolejna rzecz to jest chyba moja ulubiona rzecz z całego zamówienia. Jest to taka biało-czarna sukienka i ona ma takie długie, balonowe rękawy, które dają cały efekt i myślę, że teraz na lato, na jakieś letnie wieczory, na kolację będzie bardzo, bardzo fajna, czy to do klapek, czy do szpilek, czy nawet też do sneakersów. I ostatnia już rzecz to komplet, który składa się z trzech części. Takich kompletów na Shein jest teraz mnóstwo, w paseczki, w kropeczki, w każdym możliwym em, kolorze i on jest bardzo fajny. Tutaj, tak jak możecie zobaczyć, do niego dołączony jest taki krótki stanik, do tego są shorty na gumce i do tego wszystkiego jeszcze taka koszula. I ja miałam nadzieję, że to zamówienie przyjdzie mi przed wylotem do U S A, bo to jest komplet, który świetnie by mi się sprawdził w Miami, ale teraz lecę do Polski, więc może zabiorę go ze sobą, bo będę nad morzem, więc może jeszcze też wyląduję w walizce. A ja ogólnie się pakuję dlatego, że dzisiaj lecę do Polski na moje urodziny. Jest to drugi rok z rzędu, kiedy będę moje urodziny właśnie spędzała w Polsce, ale tym razem nie będzie to Warszawa, tylko lecę dzisiaj do Gdańska i moje urodziny będę spędzała w Trójmieście. Bardzo się cieszę, <laughs> dlatego że nie mogę się już doczekać jakiegoś świeżego powietrza. Jestem tak naprawdę już spakowana, więc muszę tylko zamknąć walizkę. Jedziemy. Nie lecę dzisiaj z Frankfurtu, tylko z Dortmundu, więc trzy godziny najpierw w aucie. Także zbieram się i widzimy się na lotnisku. Dobra, dojechałam na lotnisko i teraz jestem ciekawa, ile waży moja walizka, bo lecę Wizzairem i mam tylko dwadzieścia kilo wykupionego bagażu, więc sobie ją zważę, zanim pójdę do kolejki. dwadzieścia jeden i dziewięć. I teraz tak, będzie ruletka. Albo będę miała jakąś fajną osobę przy check-in i ta walizka pójdzie, albo będę musiała coś wyciągnąć, bo mam tutaj jeszcze miejsce w torbie na jakąś kosmetyczkę. Także zobaczymy. Wszystko się udało. Pan przy check-in nawet nic nie powiedział o tym, że mam dwa kilo nadwagi, a czasami naprawdę potrafią się przyczepić o kilkaset gram, także super. I teraz tutaj w Niemczech we wszystkich mediach słyszycie tylko o tym, że na lotniskach jest jakiś Armagedon i trzeba przyjeżdżać cztery pięć godzin przed odlotem, żeby w ogóle zdążyć na swój lot. I może faktycznie tak jest na jakichś większych lotniskach typu Frankfurt, Hamburg, Monachium i tak dalej, bo wszędzie po prostu brakuje personelu. Ale tutaj Dortmund to jest prawie puste lotnisko. Check-in, czyli nadanie bagażu, zajęło mi dwie minuty. Przejście przez kontrolę zajęło mi pięć minut, więc tak szybko <laughs> chyba jeszcze nigdy nie byłam przy gejcie. Mam teraz jakąś godzinę do boardingu i mam nadzieję, że mój lot nie będzie opóźniony, bo z tego co widzę, to praktycznie wszystkie są opóźnione, właśnie też przez to, że brakuje personelu. Ja ogólnie lecę z Dortmundu, dlatego że moi rodzice dzisiaj pojechali na imprezę, która jest jeszcze tam dalej za Kolonią, więc mnie od razu tutaj wysadzili. Ja miałam z nimi jechać na tą imprezę, ale tak cały czas nie wiedziałam, co zrobić z moimi urodzinami. Chciałam na początku jechać do Warszawy, ale okazało się, że części moich znajomych tam nie będzie, więc zrezygnowałam. Aby zorganizować jakąś inną podróż, to już to było takie zbyt last minute. No i zdecydowałam ostatecznie, że lecę do Trójmiasta i miałam lot na dzisiaj linią Eurowings z Düsseldorfu o trzynastej i wykupiłam sobie ten lot we wtorek i w środę dostałam od razu maila, że ten lot został anulowany, więc um, oczywiście humor mi się troszeczkę popsuł, bo wykupiłam ten lot za sto dwadzieścia euro, a loty teraz z Frankfurtu do Gdyni, do Gdańska, przepraszam, kosztują tak czterysta pięćset euro w jedną stronę bez bagażu, więc ceny lotów aktualnie to jest jakiś żart. Jak patrzyłam na przykład na lot do Nicei z moją um, przyjaciółką, jak chciałyśmy jechać w tamten długi weekend, to lot do Nicei w tą i z powrotem kosztował tysiąc dwieście euro, a ja za takie loty normalnie płaciłam koło stu osiemdziesięciu, więc teraz te ceny naprawdę szaleją. Oczywiście będę starała się o odszkodowanie. Będę się starała o to, aby Eurowings oddał mi pieniądze za ten bilet, który wykupiłam przez nich, za ten bilet, który musiałam wykupić teraz linią Wizz Air. Jeszcze właśnie odszkodowanie, bo jeśli lot jest opóźniony o chyba dwie godziny lub jest anulowany, to możecie dostać odszkodowanie w wysokości od dwustu pięćdziesięciu do sześciuset euro, w zależności od tego, jaka jest trasa. Na początku starajcie się sami o to odszkodowanie, bo tak naprawdę to linia musi wam je wypłacić, oprócz gdy był strajk lub jakaś tam pogoda i tak dalej, to wtedy nie muszą, ale jest dużo właśnie stron, które się tym zajmuje, więc jeśli wam się nie chce, to oczywiście możecie skorzystać z takiej strony, ale one zazwyczaj biorą dwadzieścia do trzydziestu procent z tego odszkodowania, więc sami też dacie radę, trzeba po prostu prosto z mostu twardo powiedzieć: przysługuje mi odszkodowanie, proszę o wypłacenie na konto w przeciągu siedmiu do czternastu dni. Więc zobaczymy, bo odszkodowanie raczej mi wypłacą, za bilet też mi zwrócą. Zobaczymy, jak z tym biletem teraz um, Wizz Air. Jestem już na miejscu, doleciałam, odstawiłam tylko bagaż i musiałam chociaż na chwilę już dzisiaj przyjechać na plażę i akurat trafiliśmy na zachód słońca. Fajnie, że teraz tak późno robi się ciemno, bo jest przed dziesiątą i ja tutaj byłam pierwszy raz w Trójmieście jakoś chyba trzy miesiące temu i było jeszcze zimno, więc było to zupełnie inne doświadczenie. Teraz plaża jest pełna, wszędzie są ludzie, jest piękna pogoda, także dobry start i może tym <laughs> razem bardziej mi się spodoba niż ostatnio. Idziemy gdzieś usiąść na jakieś jedzenie i dzisiaj tak bardziej na spokojnie, bo jutro w moje urodziny chcę być po prostu pełna energii, aby jak najbardziej wykorzystać ten dzień.